Dzień dobry, nazywam się Alicja Kropiwnicka, witam Państwa na moim kanale. Dzisiejszy tytuł filmu: jak zrobić swój domowy kosmetyk z nostrzyka żółtego. Należy taki nostrzyk pokroić. Drobno pokroić, pokruszyć i zalać wrzątkiem po prostu. O, i to jest, że tak powiem, podstawowy kosmetyk z nostrzyka żółtego. W jednym z poprzednich filmów mówiłam o nostrzyku żółtym, o jego działaniu. Szczególnie polecałam dla pań, by były piękne, młode i miały jędrną skórę twarzy. Mam na myśli obwisłe policzki, często określane jako chomiki. My kobiety wiemy, o co chodzi. Link umieszczę Państwu w komentarzu. Do okładów polecam wykonać właśnie napar. Jedną łyżkę ziół zalać wodą. Przygotowujemy gazę lub jakąś bawełnianą podkoszulkę, której nie używamy. Tak wygląda już napar z nostrzyka, który przecedziłam i który może być wykorzystany do okładów. Przykładamy na twarz, na zamknięte oczy. Zabieg przeprowadzamy 10, 15, ewentualnie jak ktoś sobie życzy, to nawet i 20 minut. Gwarantuję super samopoczucie, relaks. A zapach to musicie sprawdzić same. Działanie niesamowite na twarz. Jeżeli ktoś nie ma czasu przeprowadzać takich zabiegów, to możemy również zadbać o cerę, przelewając taki właśnie nostrzyk do butelki ze sprayem i używać jako mgiełka do twarzy. Stosować jako mgiełka do twarzy. Nawet podczas gotowania stawiamy taką buteleczkę w zasięgu wzroku, pryskamy na twarz i dalej możemy wykonywać swoje domowe czynności. Z tym, że ta mgiełka ma bardzo krótki termin przydatności. To jest dosłownie 1-2 dni. Taki napar 1-2 dni i już niestety musimy robić nowy. Jeżeli nie macie czasu, nie macie dostępu do nostrzyka, a chciałybyście stosować taką mgiełkę, która ma dłuższy termin ważności, to już mogę Wam wykonać. Mogę wzbogacić olejkami eterycznymi, naturalnymi. Taką mgiełkę przechowujemy w lodówce. Chłodna, nałożona na twarz, daje naprawdę piękne ukojenie dla zmęczonej twarzy, nawilża, odświeża.
Także mgiełka z nostrzyka żółtego to taki super produkt naturalny, bez konserwantów do codziennego stosowania dla kobiet, które chcą mieć właśnie piękną cerę i chcą wyglądać młodo. Na dzisiaj to już wszystko. Nie jest to jakieś tam trudne, jeżeli chodzi o okłady. Polecam korzystać z ziół. Dziękuję Państwu za uwagę. Jeżeli filmik był przydatny, to proszę o łapkę w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Pozdrawiam z Mazur. Do usłyszenia. Pa, pa.